Dąbrowianki z Dąbrowy, Centrum Edukacyjne Szklany Dom w Ciekotach, proszę Państwa. Kierowniczką zespołu jest pani Janina Cedro, natomiast pieczę muzyczną nad Dąbrowiankami sprawuje Grzegorz Michta. Proszę Państwa, Dąbrowianki w swoim repertuarze zaprezentują dwa utwory. Dziecino słodka, czemu drżysz i Serca ludzkie się radują.
Dziecino słodka, czemu drżysz? I tak cudownie patrzysz się. Czy już przed sobą widzisz krzyż? Na purpurowym nieba tle. Jeszcze nie czas, Jezuniu nasz. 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 Przy żłóbku Twym zebrani dziś chcemy Ci serca w darze nieść. Ty rączką swą błogosław nas przez cały długi życia czas. Jezuniu, pobłogosław nas. Jezuniu, pobłogosław nas. Jezuniu, pobłogosław nas. Jezuniu, pobłogosław nas. O Boże, Cię zaśnij już i Twe malutkie oczka zmruż. Cichutko zanucimy Ci. Jezuniu, lulaj słodko śpi. Żegnamy Cię, Jezuniu nasz. Żegnamy Cię, Jezuniu nasz. Żegnamy Cię, Jezuniu nasz. Żegnamy Cię, Jezuniu nasz. Serca ludzkie się radują, biją szczęściem jak te dzwony. Przyszedł na świat Bóg Zbawiciel, Pan nas z niebios objawiony. Zaśpiewajmy wszyscy razem Jezusowi w stajeneczce. Zaśpiewajmy jak najpiękniej naszej świętej Panieneczce. Zaśpiewajmy wszyscy razem Jezusowi w stajeneczce. Zaśpiewajmy jak najpiękniej naszej świętej Panieneczce. Słowo Boże się spełniło, świat od grzechów odkupiony. Przyszedł na świat Bóg Zbawiciel, Pan nas z niebios objawiony. Zaśpiewajmy wszyscy razem Jezusowi w stajeneczce. Zaśpiewajmy jak najpiękniej naszej świętej Panieneczce. Zaśpiewajmy wszyscy razem Jezusowi w stajeneczce. Zaśpiewajmy jak najpiękniej naszej świętej Panieneczce.